Ropę naftową i gaz ziemny wykorzystujemy w tak wielu dziedzinach życia, że trudno sobie wyobrazić bez nich nasze funkcjonowanie. Paliwo na stacjach benzynowych, ogrzewanie naszych domów i mieszkań, energia elektryczna. Z ropy i gazu korzysta również wiele branż przemysłu. Dziś zobaczymy, w jaki sposób wydobywane, przygotowywane do wykorzystania oraz transportowane są ropa i gaz. W tym celu odwiedziliśmy kopalnię ropy naftowej i gazu ziemnego Lubiatów, należącą do Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa.
Dobowo wydobywamy około 1000 ton ropy naftowej, produkujemy około 30 tysięcy metrów sześciennych gazu na godzinę. Produkujemy też siarkę, której jest około 60 ton na dobę, jak i propan-butan w podobnej ilości 60 ton na dobę.
Od kilkudziesięciu lat geolodzy podejrzewali, że w okolicach Międzychodu można się spodziewać sporej akumulacji węglowodorów. Potwierdziły to prace sejsmiczne oraz wiertnicze. Na terenie Puszczy Noteckiej znajdują się jedne z największych w Polsce złóż ropy naftowej i gazu ziemnego. Ich całkowita powierzchnia to ponad 59 km2. W 2012 roku rozpoczęła się eksploatacja złóż. Kopalnię ropy naftowej i gazu ziemnego Lubiatów tworzy kilka obiektów. Ośrodek centralny, ośrodki grupowe i strefy przyodwiertowe, a także rurociągi kopalniane. Ropa i gaz ziemny wydobywane są z głębokości około 3 km. Z 13 odwiertów płyn złożowy transportowany jest rurociągami do ośrodka centralnego. W skład płynu złożowego wchodzą węglowodory płynne, gazowe oraz woda złożowa. Pierwszym etapem procesu jest separacja, w czasie której oddzielane są wszystkie składniki. Do separatora płyn złożowy wtłaczany jest pod dużym ciśnieniem. Następnie poprzez obniżenie ciśnienia gaz uwalnia się z ropy. Tutaj także odseparowywana jest woda złożowa, która po uzdatnieniu ponownie trafi do złoża. Kolejnym etapem procesu obróbki ropy naftowej jest doprowadzenie jej do parametrów handlowych. W kolumnie stabilizacyjnej z ropy usuwane są wszystkie lotne składniki, w tym siarkowodór. Pozwoli to na bezpieczne magazynowanie ropy. Po wyjściu z kolumny stabilizacyjnej ropa jest schładzana do temperatury 50 stopni Celsjusza. Teraz można ją przetransportować do zbiorników magazynowych.
Zobaczmy, co dzieje się z węglowodorami gazowymi. Pierwszym etapem ich obróbki jest mycie aminowe. Amina to zasada, która pozwala usunąć z gazu kwaśne składniki. Instalacja aminowa składa się z dwóch kolumn. Węglowodory gazowe wtłaczane są do kolumny kontaktorowej, gdzie odbywa się oczyszczanie aminą. Druga z kolumn to kolumna regeneracyjna, w której amina oddaje to, co zaabsorbowała w procesie mycia, między innymi siarkowodór i dwutlenek węgla. Po regeneracji aminę można zawrócić do procesu. Oczyszczona mieszanina gazowa w kolejnej instalacji jest osuszana i wymrażana do temperatury minus 34 stopni Celsjusza, a następnie odbywa się proces dzielenia jej na poszczególne frakcje. W efekcie uzyskujemy gaz handlowy, mieszaninę propan-butan oraz kondensat węglowodorowy. Przedostatnim etapem produkcji gazu handlowego i mieszaniny propan-butan jest obróbka na sitach molekularnych, na których z obydwu strumieni usuwane są merkaptany. To organiczne związki siarki, które odznaczają się charakterystycznym dla gazu zapachem. Zobaczmy jeszcze, jak uzyskiwana jest siarka. Odbywa się to w procesie Clausa. Siarkowodór wydzielony w procesie regeneracji aminy oraz uzdatniania wody złożowej trafia do kotła głównego. Tutaj część siarkowodoru jest spalana, w wyniku czego powstaje dwutlenek siarki. Dalej SO2 reaguje z niespalonym jeszcze siarkowodorem i koniec końców uzyskujemy siarkę, która po skropleniu kierowana jest do zbiornika. Gazy resztkowe pozostałe po procesie Clausa spalane są na dopalaczu w temperaturze około 700 stopni Celsjusza. Zanim zajmiemy się transportem i dystrybucją produktów końcowych, przyjrzyjmy się badaniom, jakie wykonywane są w laboratorium.
W naszym laboratorium wykonujemy analizy ropy naftowej, wody złożowej, siarki płynnej, analizy aminy, glikolu, sulfinolu oraz wykonujemy analizy gazu ziemnego.
Ropa naftowa analizowana jest pod kątem zawartości siarkowodoru, zanieczyszczeń stałych i płynnych. Badana jest także jej gęstość. Na chromatografie gazowym z kolei badany jest skład gazu.
Warto jeszcze wspomnieć, że na terenie zakładu znajduje się elektrociepłownia, produkująca energię cieplną i elektryczną na potrzeby kopalni. Przejdźmy teraz do dystrybucji. Gaz z kopalni Lubiatów transportowany jest gazociągiem do odazotowni Grodzisk, skąd trafia do ogólnopolskiej sieci przesyłowej, a zatem m.in. do naszych kuchenek gazowych. Drugą nitką kierowany jest do elektrociepłowni w Gorzowie Wielkopolskim. Ropa naftowa z kolei rurociągami przepompowywana jest do terminala ekspedycyjnego Wierzbno, zlokalizowanego 18 km od kopalni Lubiatów. Ropa magazynowana jest w dwóch zbiornikach o pojemności 5 i 15 tysięcy metrów sześciennych. Następnie tankowana jest do cystern kolejowych. W ciągu roku terminal opuszcza tyle wagonów, że można by z nich ustawić 70-kilometrowy pociąg. Siarka z kopalni Lubiatów transportowana jest do terminala cysternami samochodowymi i przetankowywana na cysterny kolejowe. W kopalni ropy naftowej i gazu ziemnego Lubiatów produkowane są ropa naftowa, gaz ziemny, mieszanina gazów propan-butan, siarka, a także kondensat węglowodorowy. Jest to największa kopalnia ropy i gazu w Polsce. Fabryki w Polsce. Zasubskrybuj kanał, a na pewno niczego nie przegapisz. A jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o prezentowanej w odcinku firmie, odwiedź portal fabrykiwpolsce.pl.